Witam, witam serdecznie. Ja jestem Blue, a tutaj mamy żelazo, a tutaj mamy łóżko, tutaj mamy psa. A to jest kolejny odcinek z serii przez rozległy świat Minecraft. E, skończyłem chałupkę, jak widzicie, jest z kamienia. Z kamienia dach i z drewna podłoga. Pieska znalazłem sobie tam. Zaczekałem szkieleta, rozsadziłem trzcinę. No i planuję teraz zrobić most na drugą stronę oraz zrównać tamten teren i wyciąć drzewka. No to tak. Widzimy się za chwilę, jak ja już to zrobię. Najprawdopodobniej żelaznymi narzędziami. No. Także ze dwóch. Mam już narzędzia, a więc do roboty. Ściąłem już dwa drzewka, jak widzicie zapewne. Siekiera troszeczkę już mi się zniszczyła. Ale tak sobie właśnie ścinając te drzewka opowiem wam coś ciekawego. Mianowicie każdy chyba się z tym spotkał, że jak rozmawiacie z kimś, który, który ma e, iloraz inteligencji niewiele większy od wiewiórki, to po prostu odpowiada takie głupoty, że szkoda gadać. Na przykład dzisiaj miałem taki przykład z życia, że zapytałem się takiego typowego kolesia, czy wie, co to znaczy marycha. I otóż odpowiedział mi, że znaczy to marchewka. Marycha, marchewka. Rozumiecie? Jak można być takim tępym człowiekiem, żyjącym w dwudziestym pierwszym wieku i myśląc, że maryśka to znaczy marchewka. E, następną rzeczą, o którą się zapytałem, to czy wie, co to znaczy sałata. I zgadnijcie, co odpowiedział. Po- powiedział, że sałata to znaczy, to znaczy, że to są liście. A sałata to chyba każdy wie, że sałatą są pieniądze. Jestem suchy jak ten piasek. Specjalnie tak powiedziałem, żebym teraz właśnie zebrał ten suchy piasek, suchy jak ja, suchy jak właśnie przed chwilą moje przed chwilą powiedziane suche suchary. I zbieramy sobie ten piasek, z którego potem zrobimy nasze dobre, kochane szkło. Zrobił mi się tutaj mały zalew, ale to nic. Ale fajny teksturpak gliny, bardzo fajnie to wygląda. Zbierzemy sobie troszeczkę tej gliny, może zrobimy potem jakiś daszek albo nie wiadomo co z tej gliny. Zapomniałem jeszcze powiedzieć o intrze. Właśnie tak. Mam nowe intro. Intro yy, Po, zrobił taki koleś, który ma nick Człowiek Minecraft. Nie wiem, skąd mu się to wzięło, ale nick bardzo oryginalny. Ja mam Człowiek Kowalski, gdyż nie chciałem dać swoich danych osobowych, a przez przypadek połączyło mi się to z kontem Google. No i został tak Człowiek Kowalski. Normalnie powinien mieć Minecraft BlooE Polska na nick. I co tam jeszcze jest? Otóż jeżeli chcecie u niego dostać intro, to po pierwsze musicie mnie subskrybować, po drugie jego subskrybować i on wam takie intro powinien zrobić. Zapraszam do subskrybowania jego, mnie i w ogóle dziękuję za uwagę. Ja tutaj dalej sobie kopię. Zbliża się noc, a więc idziemy spać. Zbieramy te sadzonki. Po ciężkim dniu idziemy na należyty odpoczynek. Właśnie przez to, że teraz tak muszę pływać, buduję sobie most na drugą stronę. Żeby było ładniej, tutaj sobie te dwa klocki zniszczę i będzie teraz bardziej estetycznie. A więc dobranoc. Kurczę, zapomniałem misia. No, więc dobranoc. Jest już dzień, poniedziałek, więc znowu do roboty. Niestety, tak bywa. Ale pociesza mnie to, że niedługo są wakacje i w końcu będę miał wolne. Whee! Tak sobie na początku myślałem, co to mnie bije, a okazało się, że to głód. Yy, na tym teksturpaku jedynym minusem jest właśnie głód. Link do tekstura w ogóle podam w linku, w opisie. Link do tekstura podam. Tak jest. Język mi się plącze, co powoduje to, że mam sucho w buzi i dawno nic nie piłem. Teraz się coś napiję. Mam nadzieję, że nie będzie to z procentem. Ha, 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 ale śmiesznie, ty masz dopiero piętnaście lat i co będziesz z procentem pił. No, powiem wam, że jeżeli chodzi o procenty, to miałem kolegę, który miał już z tym do czynienia i skończył w rowie. Na szczęście dalej ta przygoda była już ym, taka, już powiedzmy, powiedzmy, że się dobrze skończyła jak na niego, bo dostał tylko naganę u dyrektora. Policja żadnych rozpraw nie mieli, żadnego sądu i tak dalej, tylko po prostu y, zostali zanotowani i y, była nagana u dyrektora, <laughs> czyli nawet tak po prostu łagodnie, łagodnie. Znalazłem cave'a przez przypadek, spadłem do niego, więc idziemy zwiedzić. I tutaj jest to, co, czego mi bardzo brakuje. Mianowicie brakuje mi bardzo dużo węgla. Zobaczymy, co coś jest, ale się przestraszyłem tego nietoperza. Myślałem, że już taki zombie, nie wiadomo co, panie. Chińskie coś. Czemu ja gadam taki pierdol? Jest ciemno jak w dupie u murzyna, więc my już sobie zawracamy. Ale natrafiliśmy na żelazo w drodze powrotnej.
Tutaj już niżej nie kopię, bo tutaj planuję już sobie zrobić bunkier. Wyrównam jeszcze tylko tutaj i zacznę budować bunkier. Aha, i jeżeli macie pytania, dlaczego, y, ten odcinek jest tak szybko, nie co pięć dni. No bo po prostu teraz mam czas to raz, a drugie po prostu mało co zrobiłem, chciałem się, chciałem jeszcze trochę tak ponakręcać i dopiero potem będą te przerwy, jak już po prostu mi się tak odechce, bo mi się zawsze tak odechciewa na każdym kanale, więc teraz jest tylko taki wyjątek, można tak powiedzieć. Okej, to ja idę budować most, a wy sobie posłuchajcie jednego kawałka. Niestety zabrakło mi dębowego bre-, drewna, więc idę się zabrać za jego ścinanie. Jeżeli chodzi o tak ze szkoły, co, jakie kawały robimy i tak dalej, no to na przykład ostatnio, y, co żeśmy robili, to pamiętam, żeśmy mrówki do klasy wnosili i była jazda, bo żeśmy taką mrówkę hodowali, y, żeśmy jej dawali tam, y, picie, jakiś taki sok, y, ciastka żeśmy jej dawali, takie makowce u nas są takie ciastka krakuski, nie wiem, czy wy je takie jedliście, czy nie jedliście. Krakuski o smaku makowca jak coś. I po prostu tą mrówkę żeśmy tam cały czas mieli, aż w końcu nauczycielka podeszła i nam wszystkim uwagi wpisała. Zawsze się tak kończy, najwięcej uwag ja mam, na jeden semestr miałem gdzieś tak trzydzieści uwag, ale uczę się ogólnie dobrze, najgorszą oceną, którą mam, to są trójki, jeżeli chodzi na semestr. Trójek, które, które mam na semestr, no i po prostu tyle. No to ja idę kończyć ten most i widzimy się za chwilę. Palam piasek, a most jest już, most jest już prawie skończony. Zostało mi tylko zrobić sobie płotki i poustawiać je tak, żebym po prostu nie spadł, spadnął, spadł. Nie wiem, jak już tam mówicie u was w rejonie. Wiem, że ja robię płotki. Most został skończony. Na tych pniaczkach jeszcze po-, postawię pochodnie, ale to dopiero za tym, po tym, jak pójdę sobie spać. Najpierw jeszcze pobawię się z pieskiem na dobranoc, dam mu siekierę. No i idziemy spać. A, przebudzając się, chciałbym was przeprosić, że po prostu ostatnio nie jestem taki śmieszny, jak normalnie jestem. No ale to po prostu wynika z tego, że, że nie mam ostatnio pomysłów. Większość pomysłów już zdążyłem zrealizować, yy, yy, mówiąc coś w szkole i tak dalej, żeby po prostu śmiesznie było i żeby się nie nudziło. No, ale tak ogólnie to mam pustkę w głowie ostatnio do żartów. Mm.
Te odcinki będą takie nudne, będę coś budował. Następne dopiero będą ciekawe. Jak już coś zbuduję takiego epickiego, to na pewno jakiś mi kawał się podsunie. W każdym bądź razie teraz sobie oszklimy tutaj domek, żeby mi zombiaki nie wbijały. Ale jestem suchy. Boziu, Boziu, Boziu. Chodźmy się wykąpać, może w końcu będę mokry. Już suchy nie jestem. Idę się coś napić. Zaraz wracam do gry. Jestem już z piciem, jest już dobrze, odzyskałem swoją formę. No i cóż, budujemy sobie tutaj bunkra. Bunkr będzie z dirtu, bo z czego innego może być bunkr jak nie z dirtu. W takim bunkrze chowały się kiedyś moje dziadki i prababki, jak uciekały przed Hitlerem. No i tak w ogóle. Mieli takie kłopoty, ja takich kłopotów na szczęście nie mam, ale robię sobie bunkier, bo mnie wkurzają takie potworki podobne do Hitlera, jak na przykład te creepery, szkieletaki, zombiaki i inne takie głupie. Będę miał takie... Nie, to będzie tak, dobrze robię już. Teraz dobrze robię. Yy, wszystko będzie z dirtu, czyli z ziemi, jak nie umiecie. Będą tutaj takie podsadzki, tak jakby z płotków, żeby po prostu się nie zawaliło, bo musi być realistycznie. A więc widzę się z wami, jak już skończę tą antyhitlerowską bazę.